Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Dzisiaj prezentuję Państwu Renault Scenica trzeciej generacji z dwa tysiące jedenastego roku. E, samochód oczywiście sprowadzony osobiście przez nas z Niemiec, jesteśmy jego pierwszym właścicielem w Polsce. E, dużo plusów, dużo atutów, jeśli chodzi o ten egzemplarz. Może zaczniemy od początku. E, jeden cztery benzyna o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych, skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa. E, kolejnym atutem tego samochodu jest e, pełne serwisowanie e, w A S O Renault, tak więc pełna dokumentacja przebiegu oraz bezwypadkowości tego samochodu jest w naszym posiadaniu. Tak jak właśnie przed chwilą powiedziałem, samochód jest w stu procentach w pierwszym oryginalnym lakierze, co też czyni go oczywiście bezwypadkowym, co nie jest wcale takie oczywiste przy samochodzie czternastoletnim, przepraszam. Tak więc tutaj dużo atutów. Auto jest w stu procentach kompletne, posiada dwa komplety kół. Teraz Państwo je widzą na prezentacji na kołach stalowych, zimowych. Do samochodu jeszcze dorzucamy komplet kół letnich, siedemnastocalowych alufelg, co widać właśnie na pierwszym zdjęciu w ogłoszeniu. Samochód oczywiście w stu procentach sprawny, gotowy do jazdy, zarejestrowany, ubezpieczony oraz posiada ważne badanie techniczne. Wizualnie prezentuje się również świetnie, technicznie, bez jakichkolwiek zastrzeżeń, jeśli chodzi o układ hamulcowy, układ napędowy, zawieszenie, wszystko w najlepszym porządku. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Ładny, szary, metaliczny kolor, bardzo zadbany moim zdaniem jak na swoje lata, tak więc to też jest kolejny plus. Kolejnym plusem jest jeszcze oczywiście wyposażenie oraz sposób, w jaki utrzymany jest ten samochód. Może zacznijmy właśnie od tych rzeczy wizualnych. Przebadamy sobie, drodzy Państwo, każdy element tutaj lakierniczy, blacharski pod każdym względem. Na przednich drzwiach tak naprawdę niewidoczne, delikatne jakieś zarysowanie parkingowe w tym miejscu tutaj. Dokładnie, niech Państwo zwrócą uwagę, gdy odchodzę, w ogóle tego nie widać, aczkolwiek czuję się zobowiązany, żeby takie rzeczy właśnie klientom pokazywać. Mnóstwo, jak Państwo wiedzą, samochodów transportujemy pod drzwi. Mogą być nawet, może właśnie ten samochód też przyjechać do Was. Transport na terenie całej Polski tego samochodu jest gratis, tak więc jeśli dzielą nas wielkie kilometry, boicie się przyjechać do nas, jak najbardziej zapraszamy do skorzystania z tej okazji. Z przodu, jak Państwo widzieli, światła przeciwmgielne, halogeny, z tyłu czujniki parkowania, mamy również hak, więc wszystko tu jest naprawdę porządnie zrobione. Samochód tak naprawdę moim zdaniem dla każdego. Tutaj jeśli chodzi o te rzeczy blacharsko-lakiernicze, na drzwiach pasażera też dwie drobne ryski, takie typowo parkingowe, marketowe, jak ja na to mówię. W tym miejscu oraz w tym miejscu kawałeczek wyżej. I to by, no jeszcze mogę zaznaczyć, że tutaj w dwóch miejscach jest podrapana klamka drzwi na drzwiach pasażera. Moi drodzy, przy trzynastoletnim samochodzie myślę, że takie rzeczy nikogo nie powinny razić. Wręcz nieraz dobrze, że takie rzeczy są, to też świadczy o tym, że samochód nigdzie nie był lakierowany i tak dalej. Ma swoje normalne ślady użytkowania. Przez trzynaście lat i sto sześćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów przebiegu. Moim zdaniem jest to świetny stan. Reflektory w bardzo dobrym stanie, nie są wypiaskowane, nie są jakieś wyblaknięte. Oczywiście w stu procentach oryginalne. Co do wyposażenia, mamy halogeny, mamy czujniki parkowania, przyciemnione tylne szyby, hak, co Państwo widzieli, elektryczne lusterka oraz elektrycznie składane, bezkluczykowy dostęp, bezkluczykowe odpalanie. Mamy również takie owiewki na przednich szybach, jak Państwo widzą. Oczywiście można je ściągnąć, że tak powiem, nie wnikając, że tak powiem, w szybę ani w żadne inne sprawy. Po prostu ktoś sobie je zamontował, ale bardzo fajnie, ponieważ na to również są dokumenty, właśnie na te owiewki na szybach. Jeśli chodzi o wnętrze, perfekcyjny stan, wszystko w stanie bardzo dobrym. Tak jak mówiłem, samochód jest kompletny. Mamy półkę bagażnika, mamy podświetlenie po lewej stronie, dwa miejsca na zakupy. Tutaj mamy takie specjalne właśnie haczyki, wejście na zapalniczkę. Z tej strony również dwa uchwyty na jakieś torby z zakupami. Na podłodze mamy dodatkowo taką matę gumową, żeby nie niszczyć tej welurowej pod spodem. Bardzo fajnie, ponieważ mamy tutaj koło dojazdowe pełnowymiarowe i to na alufeldze. Tak jak Państwu mówiłem, mamy tutaj drugie alufelgi, czyli cztery sztuki, plus piąta to jest właśnie na tym kole zapasowym. Mamy też również zestaw naprawczy tutaj włożony po, przez poprzedniego właściciela. Trójkąt, apteczka, oczywiście gaśnica, wszystko jest na swoim miejscu, tak jak być powinno. Tak więc no, przy tych troszeczkę nowszych samochodach już salony, serwisy wypuszczają auto na zestawie naprawczym. Tutaj mamy jedno i drugie, tak więc e, takie podwójne, można powiedzieć, zabezpieczenie. E, idąc dalej do wnętrza, otwieramy sobie drzwi. Ukazuje nam się półskórzana tapicerka z przepięknym wzorem. Bardzo ładne właśnie te białe przeszycia na tapicerkach, drzwiach drzwi oraz e, fotelach, co Państwo teraz widzą. Mamy rolety na bocznych, tylnych szybach przeciwsłoneczne. Bardzo fajna opcja właśnie na lato. Bardzo dobrze nam to przyciemnia wnętrze. Wnętrze nam się wtedy tak nie nagrzewa. Mamy cztery elektryczne szyby, oczywiście centralny zamek, co jest rzeczą już normalną. Na dwóch bocznych tylnych fotelach mamy mocowania Isofix, co Państwo widzą. Jak na Renault Scenika przystało, mamy mnóstwo schowków pod fotelami z jednej, jak i z drugiej strony. Na środku mamy wejście na zapalniczkę. Pod nogami auto ma dwa komplety dywaników gumowe oraz welurowe. Pod nogami Z lewej, jak i z prawej strony kolejne schowki na jakieś drobne przedmioty, tak więc jest tego miejsca naprawdę sporo. W fotelach kieszenie, takie wysuwane stoliczki i tutaj jakieś drobne kieszenie, nawiewy na bocznych słupkach również są obecne. Z drugiej strony wygląda to oczywiście tak samo, nic się tutaj nie zmienia, tapicerka, wszystko w bardzo dobrym stanie. Niech Państwo zwrócą właśnie uwagę na stan tego samochodu. Auto jest naprawdę w super utrzymanym stanie. Te wszystkie fotele raz, dwa i trzy są regulowane osobno. Możemy je przesunąć. Tutaj mamy taką wajchę przód, tył. Możemy również regulować oparcie tych foteli. Tak więc jest to bardzo fajnie przemyślane, jeśli chodzi o podróżowanie, czy ogólnie o przewóz na przykład jakichś dłuższych przedmiotów. Z przodu parę takich czarnych wstawek, bardzo ładnie one wyglądają. Tak jak mówiłem, przeszyte wszystko jest tą białą nicią. Mnóstwo miejsca również tutaj w boczku, tutaj na jakieś drobne przedmioty, tutaj, tutaj oraz w tym miejscu. Fotel pasażera oraz kierowcy w stanie idealnym, nic tutaj nie jest naruszone. Mamy dwa kluczyki, tak naprawdę dwie karty do tego samochodu. Tutaj mamy ala stacyjkę. Nie musimy tych kluczyków mieć w tej stacyjce stricte, ponieważ mamy tutaj bezkluczykowy dostęp oraz bezkluczykowe odpalanie. Tak więc możemy trzymać klucze w torebce, w kieszeniach i po prostu odpalamy czy zamykamy samochód jakby zdalnie. W schowku mnóstwo miejsca. Tutaj e, mamy kartę do nawigacji. W tym momencie mamy wgraną najnowszą nawigację na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok e, możliwą. E, ogromny schowek, e, dwie karty oczywiście oraz pod spodem tutaj w schowku, a teraz nam będzie dywanik przeszkadzał. Pod spodem w schowku mamy pełną dokumentację, którą Państwo widzieli w ogłoszeniu. E, tak jak mówiłem, mamy dwa komplety dywaników. Jak na renówkę przystało, w tym miejscu mamy kolejny schowek na drobne przedmioty. Tutaj tą Państwo półkę wysuwaną widzieli. E, co do podłokietnika, również skórzany. Zobaczcie, miękki, pod paluszkiem się wszystko ładnie ugina. E, otwierany na dwa razy, czyli raz mamy taką małą wnękę, dwa ogromny schowek, dwie butelki półtora litra tutaj swobodnie wchodzą, ponieważ zobaczcie, e, praktycznie pół ręki mi jeszcze weszło e, dalej. Tym oto przyciskiem możemy go przesuwać. Niech Państwo zobaczą. Przód, tył, wedle uznania, e, wedle kierowcy tak naprawdę oraz sam ten element, czyli ten stricte już podłokietnik jest również, zobaczcie, wysuwany. Tam na dole dwa uchwyty na e, kubek z napojem i myślę, że teraz możemy przejść do miejsca, które zapewne Państwa interesuje najbardziej, e, czyli jest to miejsce kierowcy, czyli zapewne tam przyszły właściciel będzie spędzał największą ilość e, czasu w tym samochodzie. E, tam też również dużo plusów.
Bardzo fajnie, ponieważ wnętrze jest czytelne, bardzo łatwe do, do ogarnięcia tak naprawdę, do zapamiętania. Bardzo ładna tapicerka, cztery elektryczne szyby, elektrycznie składane lusterka, zobaczcie, jedno i drugie. Możemy je złożyć przyciskiem. W takiej pozycji jak mamy teraz na środku, po zamknięciu lusterka nie będą się chować, jeśli prze... czyli bardzo fajna opcja na zimę, gdzie mamy mróz i tak dalej, nie chcielibyśmy ich uszkodzić. Przekręcając w lewo, wystarczy, że odejdziemy od samochodu bądź go zamkniemy, lusterka same się składają. Oczywiście fotel kierowcy w stanie bardzo dobrym, bardzo wygodne zagłówki, ponieważ zobaczcie, możemy jeszcze takie wysunąć na jakieś dłuższe trasy, super opcja. E, Bardzo ładne fotele, bardzo ładny wzór, przeszyte właśnie tą białą e, nicią. Fotel oczywiście regulowany przód, tył, góra, dół, wszystko na swoim miejscu. Również tutaj mamy schowek, tak jak i z drugiej strony, oraz pod nogami również schowek. Tutaj miejsce na jakieś drobne przedmioty i myślę, że teraz mogę spokojnie wejść tutaj do wnętrza. Samochód mamy cały czas odpalony, pewnie Państwo nawet tego nie słyszeli, aczkolwiek ta jednostka pracuje bez zarzutu, nie ma z nią żadnych najmniejszych kłopotów. Klakson sprawny, z lewej strony regulacja wysokości lamp, podświetlenie, zobaczcie, kokpitu ściemniony, rozjaśniony. Światła mamy również automatyczne, co Państwo widzą. Te przyciski na kierownicy odpowiadają za tempomat oraz limiter, który włączamy tutaj. Nawet wszystko mamy w języku polskim. Ogranicznik bądź regulator, czyli tempomat. Kierownica skórzana w perfekcyjnym stanie, nie ma tutaj żadnych niepokojących na niej rzeczy. Śmiałbym nawet mówić, że wygląda jak nowa. Gałka zmiany biegów również pokryta skórą, bardzo przyjemna w dotyku. Wyświetlacz centralny, czyli mamy tutaj prędkościomierz, komputer pokładowy, sto sześćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu. Tymi dwoma przyciskami przeklikujemy, mamy średnie spalanie, ilość, którą możemy jeszcze przebyć na danym paliwie i tak dalej. Jeśli chodzi o multimedia, mamy tutaj radio z wejściem C D oraz z wejściem A U X. Mamy również nawigację, tak jak mówiłem, na ten moment najnowszą wgraną, jaka tylko istnieje, więc jest to kolejny plus. Tutaj mamy przyciski, po lewej stronie przycisk zmienia nam, jak Państwo teraz widzą, wyświetlacz, licznik. Możemy go sobie, że tak powiem, mamy tutaj chyba pięć takich trybów do wyboru. Wszystko możemy dostosować pod siebie, komu jak po prostu będzie lepiej dla oka, tak sobie ustawia. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, która jest oczywiście sprawna. Miejsce na jakieś drobne przedmioty, zapalniczka, Oraz elektryczny hamulec ręczny. Nie musicie się go wcale bać. Ja przez tak naprawdę swoje lata, gdy sprzedaję samochody oraz je serwisuję, ponieważ również jestem mechanikiem, nie miałem jeszcze ani razu problemu z elektrycznym hamulcem postojowym. Po, tak, dobrze mówię. Wystarczy po prostu przed wymianą klocków czy innych rzeczy zrobić odpowiednią procedurę, a nie robić wszystko tak naprawdę za przeproszeniem na chama. I to wszystko wystarczy, by ten układ hamulca postojowego działał nam w porządku jak należy. Oczywiście mamy również słoneczniki po stronie kierowcy oraz pasażera oraz takie dodatkowe małe lustereczko. Tutaj oczywiście mamy to lusterko wsteczne oraz tutaj takie dodatkowe przekręcane, już regulowane tak jak chcemy, by na przykład patrzeć na nasze dzieciaki, które siedzą z tyłu, gdy my podróżujemy. Tymi przyciskami obsługujemy nawigację, czyli ten ekran po prawej stronie, mapa dwa D, trzy D, wszystkie ustawienia, jak Państwo teraz zobaczą, są w języku polskim, tak więc oczywiście ułatwi nam to podróżowanie. Mapa, tak jak mówiłem, jest najnowsza, więc bez problemu można z niej korzystać, nie trzeba się obawiać, że wprowadzi nas gdzieś w las. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten samochód. Może go zgaszę. Tak, tutaj mamy przycisk. Ok, samochód mamy zgaszony. Karty będę trzymał w ręce, tak żeby Państwu właśnie zaprezentować, że mamy tutaj bezkluczykowe odpalanie oraz otwieranie, ale to już świadczą o tym właśnie te przyciski. Niech Państwo zobaczą, jak kartę mam w dłoni. Odchodzę z samochodem, żeby nie było, że coś po prostu klikam. Auto wyczuło mój ruch, jest zamknięte. I to by właśnie było na tyle. Każdy system w tym samochodzie jest sprawny, auto jest w stu procentach sprawne. Zobaczcie, tutaj na tym kluczyku jednym mamy etui, możemy włączyć sobie światła, możemy otworzyć, zamknąć samochód, otworzyć bagażnik. Dwie karty, auto jest w stu procentach kompletne. Tak jak mówiłem, bezwypadkowy samochód z dwa tysiące jedenastego roku, Renault Scenic trzeciej generacji. Od dziś tak naprawdę może być wasz. Wystarczy się z nami skontaktować, dopiąć szczegóły i staniecie się właśnie posiadaczami tego bardzo zadbanego egzemplarza. Przebieg, jak i cała bezwypadkowość tego samochodu jest udokumentowana, tak więc jest to super opcja. Jeśli Państwo potrzebują większej ilości informacji, oczywiście zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!